Cześć! W tym odcinku opowiem Wam o lampce biurkowej LED LB03 z klipsem marki Blow. Lampka ta znajdzie wszechstronne zastosowanie zarówno w biurze, jak i w domu. Mamy tu elastyczne ramię, dzięki czemu możemy dostosować jej położenie względem naszych potrzeb. Mamy tu uniwersalny klips mocujący, który pozwoli nam na zamontowanie tej lampki w dowolnym miejscu. Lampka ta ma wbudowany akumulator, dzięki czemu nawet przy chwilowej przerwie w dostawie prądu nadal będzie świeciła. Możemy również regulować natężenie światła w bardzo prosty sposób. Lampka ta jest energooszczędna, a zastosowane diody LED powodują, że nie nagrzewa się nawet przy długim korzystaniu. Ten i więcej produktów znajdziecie na blow.pl. Zapraszamy!